Siemanko widzowie, z tej strony Red-Jul, witajcie w kolejnym odcinku. E, chciałbym wam poinformować też, e, że <clears throat> nie będę tak teraz często nagrywał, e, ale będę się starał oczywiście. No. E, żadna seria. E, właśnie byłem u kolegi, wracam. Maluch został w domu, a autobus stoi, więc e, widzimy się zaraz, jak już e, będę pod domem. Dobra widzowie, ja już jestem w autobusie. Jedziemy. Ojeju widzowie, ale gorący dzień był dzisiaj. No, byłem u kolegi, teraz możecie przy okazji zostawić łapeczkę w górę i subika. No. Jezu, jak ten autobus szybko jedzie, jeszcze na czerwonym świetle. Ciekawe, kto go tak prowadzi, że masakra. Nie wiem. Jeszcze stary, dziadowski ten autobus trzeszczy jak nie wiem co. Ojej, jakaś podłoga. Ojej, on szalony jest. Masakra, takie dziury tu wszędzie. Pędzi. Szalony. W ogóle dzisiaj jakoś nie ma ruchu w mieście, więc wiecie, jakoś tam mało samochodów. Właśnie się dziwię, czemu tak mało. Kurde, śpieszy mu się, czy co? Dobra. Ojeju. Nie wiem, czy kierowca busa jest świadom tego, co zrobił. Dobra, możemy wreszcie na pieszo. Na pieszo. Nic nie było. Ojej, to trochę potrwa, więc y, widzimy się, kiedy już będę pod domem. Dobra, widzowie, ja już jestem prawie pod domem. Mm, mm, mm. O Jezu, jak gorąco, mega słońce świeci. Dobra, widzowie, może ja y, pójdę tutaj coś zobaczyć, co tu się dzieje. Bo tu coś Jarek miał robić, jego robotnicy, ale mm, chyba zepsuli robotę. Jezu, tak ślisko? Masakra. To jest takie bagno, że tu się w ogóle podskoczyć nie da. Ała. Bagno tu. No. No to Jarek, powodzenia tutaj w budowie, bo widzę, że masz tu jakieś cegły. Co, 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 jakby budowa... Mm, wszystko zabrane. Przypadkiem go nie obrabowali, bo patrzcie, tutaj coś chyba stało. Nie ma. Tylko tu są jakieś materiały, ale reszta to wszystko, bo... Nie wiem, uznajmy, że tego nie widziałem. Bo u nas to jest taka, jakby to powiedzieć, norma. Wszędzie ktoś musi spieprzyć coś albo coś takiego. Mm.
Więc dobra. Mm. Szklarnia chyba tam dobrze się trzyma. Tutaj masakrę, trzeba będzie to kiedyś skosić. Choć nie ma czasu ten trawnik skosić. Wsiadamy. Aha, Gienia, siadaj. Siadaj, to moja fura. Siadaj, Gienia. Dobra. Maluszek. Jedziemy maluszkiem na pole zobaczyć, czy tam urosło zboże. Ale uwielbiam jeździć tym moim maluszkiem. Patrzcie, patrzcie, Tokio Drift będzie. O kurde, to nieźle się bawię. A, ojej, widzowie, mały problem. Um, czekajcie, sekundę, poczekajcie. Dobra, widzowie, już wyjechałem. Yy, mała kraksa się stała. To to tam nieważne, taka mała sprawa. Wywaliłem się, bo łatwo się maluszkiem wywalić. Czemu tu nie ma skrętu w prawo? Bo moje pole jest na prawo, ale, ale najwidoczniej nie ma skrętu, albo przegapiłem. A pewnie to zrobiłem. A jak? Przegapiłem. Dobra. Ale można se coś pośmigać maluszkiem. Ała. Ała. A. To poczekajcie chwilę. Prze- przewrócę go. No dobra, wracamy. Nic się nie stało. Tylko tutaj troszkę Maćka wywaliło. Jezu, ten maluch to jest jakiś... Dobra, czekajcie, wypchnę go na luzie. Dobra, nic nie widzieliście, wszystko jest git majonez. A jednak nie git majonez. To ja się męczyłem, by tyle przejechać, a tak naprawdę domek tu jest. Gdzie jest te pole? Bo ja nie mam zielonego pojęcia, wiem, że gdzieś było za mną. Ała, moja ręka. Boli mnie strasznie. Nie wiem, czemu trzymam ją koło y, głowy. Przy kierownicy tak skręcać, żeby ona prosto jechała. O, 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 o! No mieliśmy też jakieś tutaj za tym pole. Czy to nasze? Bo ja już nie wiem, ja się pogubiłem. To czy to? Pokaż ile hektarów. Au! Nie uciekaj! Ajajaj, czemu moje auto mnie nie lubi?
Dobra. Autko nam najwi- na, najwidoczniej uciekło. Chyba te pole. No to git, już można będzie zbierać. Dobra, widzowie, widzimy się, kiedy już znajdę te, tego malucha, bo on ciągle mi ucieka. Dobra, ja, Jarek, ile płacę? No dobra, bierz tyle złotych. Ja już stąd zjeżdżam. Oczywiście za naprawę malucha płacę, bo wywrotny taki, że nie wiem co. Mm. A przejażdżka. Idziemy na przejażdżkę. Oj. Ojeju, nie podskakuj tak, maluszku. To ma w ogóle działające kierunkowskazy? Ma ja nie mam. Nie ma. Trudno. Trudno. Nie ma. To nie ma. Nie, to nic nie obchodzi. Dobra, to nie są żadne rajdy. Yy, yy, czekajcie, za, za, zaraz będzie, zaraz będzie filmowane. Dobra, widzowie, nie było zbyt kolorowo. Znowu, znowu walnąłem się... A nie, nie znowu, nie znowu. O ten zna, Zamek Cebulowski zaprasza. Walnąłem się. Ale Gienio mi przywiózł lepszy samochód. Nie wiem, ile razy będę musiał naprawić tego malucha. Ale to wolne jest, nie no. Widzowie, maluch był lepszy. Maluch był lepszy. Patrzcie, jak to jeździ, kurde. Ile to jeździ? Tylko sześćdziesiąt. Eee, mało. Jeszcze ma mile. Ps, to w ogóle tragedia. Dobra, teraz bezpiecznie wrócimy do do. Git, git, git. Wszystko bezpiecznie. Nieważne, widzowie, nie potrafię wykonywać ronda. Ale się tym wozić, to jest siara na całą wieś. Już lepszy maluszek. O kurde, widzowie. Dobra. Potem dla Gieńka oddamy. I tyle.
Dobra, weź ty. Dobra, i chyba do następnego, co nie? No. No to do następnego. Dobra, widzowie. Masakra. Piąta w nocy, no piąta rano można już powiedzieć. A ja <clears throat> jadę. Znowu się kanąć. Jaki mi genio za, za tego. Powie, że nie mogę żadnym jego ustrojstwem jeździć. Więc jeszcze się przyję. O kurde, mordo. Nie wiem. Albo ktoś spowalniacz taki postawił, albo nie wiem co. Imitujące człowieka. Choć to nawet nie przypomina w jednym kawałku człowieka. Oj, widzowie, będę się tym bawił, dopóki nie będzie fajne. Czekajcie, widzowie. Teraz nie jedzie. Nie wiem czemu. Nie wiem, wyskoczyły mi jakieś akumulatorki, że, że, że coś tam się stało. Odpalimy go powoli. Żadne powoli, żartowałem. Dobra, teraz taka nudniejsza sprawa. Widzimy się zaraz. <gasps> Dobra, przeszłem się, widzowie. Nie, niewiarygodnie, że, że, że malucha nie mam. Bo rozbiłem znowu. A dobra, przecież mam jeszcze ubezpieczenie, więc... Czekaj, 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 czekaj. Tu. Prosto. Tu. I prawo. Bez kitu. Jakiś samochodzik. Ale jaki to ja nie mam pojęcia. Jakiś dostawczak. Że on działa? Światełka chodzą? No nie, nie za bardzo, albo ja jestem jakiś ślepy. Czekaj, otwieram maskę i zobaczymy, ile to ma litrów. A nie wiem, nie mogę określić. Zbyt słaby jest. Czy no dobra, nie oszukujmy się. No do, do dostawczaka to pewnie dobrze, no. Tylko też teraz weź gdzieś tym wyjedź. Dobra, widzowie, to już będzie w kolejnym odcinku. To by było na tyle. Zostaw łapeczkę w górę, subika. Yy, no i do następnego.